Przedszkole numer 13 bierze udział w czwartej edycji akcji Dulux Let's Color, co oznacza, że ma szansę zmienić całkowicie swoje oblicze. Do tego potrzebne są jednak nasze głosy. Miasto nabiera kolorów to hasło tegorocznej akcji firmy Dulux, w której swój udział zgłosiło m.in. Tarnobrzeskie Przedszkole numer 13. Tym samym stanęło do rywalizacji z innymi miastami z całej Polski. Przedszkole walczy o to, by Dulux pomalował im budynek, nie tylko na zewnątrz, ale i w pomieszczeniach. Wybór miejsca, które doczeka się całkowitej wizerunkowej odmiany, należy do internautów. To oni swoimi głosami decydują, w które miejsca uda się kolorowa ekipa Dulux. Firma zmienia oblicze polskich szarych miast, chce mieć wpływ na urodę przestrzeni miejskiej. Taka była misja powoływania do życia akcji, dzięki której odmieniło się prawie 100 lokalizacji w Polsce. Głosować na przedszkole numer 13 można do 27 lipca na facebookowym profilu marki Dulux Polska. To, czy kolorowa ekipa odwiedzi nasze miasto, zależy też od nas.